Dowód rejestracyjny jest zatrzymany w dniu dzisiejszym.
Oto jak może się skończyć przewożenie źle zabezpieczonego ładunku. Jednak kierowcy zatrzymani przez inspekcję nie mają sobie nic do zarzucenia.
Wydawało mi się, że to na tyle jest ciężkie, że spokojnie nie, nie przemieści się na tym.
No my za panem jedziemy, to widzimy właśnie, że troszeczkę się to, nie, nie jest to stabilne.
Niech pan, niech pan, pan co?
Co to jest? Czyli tak, że tu jest, dobra.
Wystarczy, że pan w tej płaszczyźnie nie jest za, zabezpieczony, prawda? Hamuje pan, to leci, tak? Nie wie pan, jaka, jakie, co się wydarzy na drodze, prawda? Yy, faktem jest, ładunek nie jest zabezpieczony przed zmianą położenia, bo on by się nie ruszał, tak? Teraz się rusza, tak? Nie wie pan, jaka będzie siła w
Ale wie pan co, ja rozumiem to, to że wie pan co, no jest na tyle masa i na tyle spokojnie, bezpiecznie jadę powoli, żeby się nic z tym nie stało, prawda?
Nagłej sytuacji, tak?
Także wie pan, no ja rozumiem, no powinien, moim błędem jest to, że po prostu nie zawiązałem.
Ja rozumiem, nie miałby pan pasów. Ma pan pasy. Dobra.
Ładunek jest już zabezpieczony, ale mandat i tak będzie wypisany.
Mandat za to wykroczenie jest od
pięćdziesięciu do pięciuset.
Powinniśmy tylko zakończyć pouczeniem.
złotych.
Także
Taka jest moja decyzja.
Ale to...
proszę dać mi skończyć.
Inspektor decyduje się na wystawienie stu złotych grzywny, ale kierowca dostanie tego dnia jeszcze jeden mandat.
Jeśli chodzi o stan techniczny, tak? Są tu usterki, których nie jest pan w stanie usunąć tutaj na miejscu. W związku z tym mandat, yy, dowód rejestracyjny jest zatrzymany w dniu dzisiejszym. O oponach pan wiedział wcześniej, przed rozpoczęciem yy, operacji przewozowej, prawda? Za to wykroczenie również przewidziano mandat karny za poruszanie się pojazdem niesprawnym technicznie od pięćdziesięciu do dwustu złotych. W dniu dzisiejszym nakładam na pana najniższy możliwy mandat w kwocie pięćdziesięciu złotych bez punktów karnych. Zużyte jest tutaj ogumienie, szczególnie na pierwszej osi, różna rzeźba bieżnika i niesprawne oświetlenie pojazdu, tak?
Funkcjonariusze muszą teraz wypełnić wszystkie dokumenty, co zajmuje kilkanaście minut.
Dlaczego pan nie zabezpieczył jeszcze raz tego ładunku?
No wie pan co, pośpiech, no, zbudowano bardzo człowiek. Właśnie.
Porusza się pan w terenie zabudowanym, w mieście, gdzie wiele rzeczy może się zdarzyć, prawda?
Rzeczywistość.
Czy ma pan wszystkie dokumenty, które od pana pobrałem?
Oprócz dowodu rejestracyjnego. Jasne. Dziękuję, wolałbym się poznać w innych okolicznościach.
No widzi pan, czasem tak, czasem tak i tak bywa, nie?
Do widzenia.
Do widzenia.
Kierowcy wydaje się, że inspektorzy byli zbyt surowi, jednak gdyby sam znalazł się w takiej sytuacji, prawdopodobnie zmieniłby zdanie. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem na drogach małpa grupa onet kropka p l.